Cześć, kolejny odcinek, gdzie kopię, jak widzicie, z wielką przesadą studnię, która będzie odprowadzała mi skropliny z pompy ciepła, ponieważ, jeżeli nie oglądałeś wcześniejszych odcinków, tam rura jest szesnastka i siedemdziesiąt centymetrów głębokości, woda stoi. No i teraz dlaczego woda stoi? To zaraz Wam pokażę, a dokładnie pokażę Wam, jakie są tutaj warstwy ziemi, ponieważ to nie będzie tylko studnia, która będzie odprowadzała wodę, czyli to nie będzie tylko studnia chłonna, ale to też będzie studnia ssąca, ssawna, czy tam jakoś to może się inaczej nazywa. I zaraz tam sobie zejdę na dół, zeskoczę. Tutaj mamy dwa metry czterdzieści centymetrów wysokości. I pokażę Wam, dlaczego na siedemdziesięciu centymetrów u mnie akurat ta woda nie schodzi. A jeżeli kopiesz studnię taką domowym sposobą, sposobem ręcznie i chcesz na przykład z tej studni podlewać e, ogród, czyli czerpać wodę do podlewania ogrodu, to zaraz pokażę Tobie, jakie są warstwy ziemi i spróbujemy sobie tutaj rozkminić, porozmawiać ewentualnie w komentarzach, e, która warstwa do czego służy i gdzie tutaj będzie znajdowała się woda. Więc ja lecę tutaj na dół, ale jeszcze tylko zmierzymy sobie jej głębokość. I troszkę z innej perspektywy. Syn trzyma równo z ziemią metrówkę, a my jedziemy na sam dół. Oczywiście w drugą stronę jest łatwiej to wymierzyć, ale tutaj zobaczcie, mamy dwa metry czterdzieści centymetrów. Ja sobie to tutaj zablokuję tą metrówkę. Ok, dwa czterdzieści. I teraz jakie mamy tutaj warstwy? Zobaczcie. No mniej więcej, ja posłużę się tutaj drabiną. Umiejętności wspinaczkowe bardzo mile są tutaj widziane przy tej pracy. Czyli zobaczcie, między innymi, mniej więcej na czterdziestu centymetrach, tak trzydzieści czterdzieści, kończy się nasza taka czarna ziemia, tak, w której rosną roślinki. Nawet tutaj z tej strony widać, że rura od y, nawodnienia ogrodu była na tych mniej więcej czterdziestu centymetrach, więc spoko, szpadlem to nie zahaczymy. Ktoś poprowadził gdzieś kiedyś tutaj przewód, bo my ten dom kupiliśmy parę lat temu i było tutaj oświetlenie ogrodu po prostu. I on tutaj przeze mnie został dziebnięty, ale to nie ma znaczenia, on już nie będzie wykorzystywany. Czyli dotąd te czterdzieści centymetrów mamy, e, mamy tą czarną ziemię. I potem, jak oglądacie filmy o kopaniu studni, To jest chyba znowu warstwa jakiegoś piachu albo takiej ziemi. Tutaj widzicie, jest ziemia taka, nie wiem, czy to jest glina, czy to nie jest glina, może i to jest glina, bo tak się troszkę może to e, troszkę klei, może i się nie klei, ale widać dużą różnicę, czyli mamy ten taki e, czarnoziem, potem mamy warstwę jedną, tu mamy trochę takiego, widzicie, jasnego piachu, piachu, potem znowu zaczyna się znowu coś ciemnego i tu jest to ładnie ułożone i pokazane. Czyli tu lecimy, lecimy, lecimy i mniej więcej u mnie na stu czterdziestu do stu trzydziestu centymetrach mamy odcięcie tego jasnego, znowu mamy trochę ciemnego, ale to jest, słuchajcie, już taki piasek. E, on jest ciemny, ale jest taki jak e, nad morzem. Nad morzem i jak zejdziemy sobie niżej, to ten ciemny, taki widzicie warstwy, takie ładne fale, przekształcają się na taki piasek. Zobaczcie. On jest taki może delikatnie wilgotny, więc podejrzewam, że tutaj zaraz pode mną gdzieś będzie woda, ale już my się głębiej póki co nie kopiemy. I on jest, patrzcie, mega drobny, mega suchy. Że nie mega suchy, ale po prostu mega taki drobny. I on też jest lżejszy od tego, co tutaj jest na górze, więc to się ciężko wydobywało. Tutaj jak wiaderkami sobie na górę to ciągamy, to jest zdecydowanie lżej. I mój plan jest taki, co już w komentarzach sobie metrówkę zwinę, co już w komentarzach sobie troszkę dyskutowaliśmy na ten temat, to jest taki, że tu pójdą cztery, przepraszam, sześć krawężników, czyli jeden tak, drugi tak, czyli będą dwa, to będzie prostokąt. Na dłuższych ścianach, bokach prostokątu będą dwa krawężniki. Tutaj będzie w tym miejscu trzeci, yy, trzeci krawężnik i tutaj znowu będą raz, dwa. Więc tu poszerzyłem, mam metr dwadzieścia, dlatego że jest siedemdziesiąt pięć centymetrów krawężnika. On jest na dwadzieścia szeroki, dwadzieścia, siedemdziesiąt pięć, dwadzieścia. Tu będzie natomiast siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć, no i dwadzieścia, siedemdziesiąt pięć, dwadzieścia, więc tą ścianę jeszcze musimy tutaj e, o jakieś dwadzieścia centymetrów skopać to wszystko, więc trochę przed nami pracy. Dzisiaj jest e, etap, zakończymy na tym, że wrzucimy tu jeszcze dwa krawężniki, tu będzie jeden, tu będzie drugi. E, one już nam wyznaczają ten poziom, do którego po prostu tutaj kopię. No i potem idą pustaki, bo zapraszam do poprzednich filmów. Tam pokazałem materiał, który na O L X-ie znalazłem za darmo, przywiozłem i będę tutaj po prostu murował e, taki komin, studnię taką do góry. I woda z pompy ciepła Tutaj muszę też się przekopać jakoś fajnie, ładnie i ona będzie na metr czterdzieści, ponieważ ja jestem w piątej strefie. W piątej strefie, czyli e, tej najzimniejszej, bo to jest Ełk, e, dawne województwo suwalskie, i tutaj ta woda będzie wychodziła i ona będzie się po prostu tutaj wylewała. Jest też film o tym, jak chłonne jest to podłoże. Wylałem siedemdziesiąt litrów wody bodajże w pięć minut, od razu zostało to wchłonięte, więc to jest super. Czyli ten piasek, on wodę chłonie mega super, mega fajnie. Ten na dole może jest tutaj zmieszany i, i może to jest trochę twardo, ale te krawężniki będą sobie tu stały. Z pompy ciepła oczywiście będzie rura jakaś cienka, ale w tej rurze będzie też drut oporowy, drut grzejny, który w momencie, gdy będą minusowe temperatury, będzie cały czas utrzymywał dodatnią temperaturę, dzięki czemu ta rura tutaj mi nie zamarznie. Wiem, że to jest przerost formy nad treścią, ale słuchajcie, tak sobie po prostu wymyśliłem już, jak jest to wykopane, to nie będę tego yy, zakopywał, bo mieliście pomysły, żeby to i żwirem zasypać, i jakieś plastikowe takie do rozsączania są elementy do kupienia, ale ja chciałem jak najtaniej. Yy, I wiecie, jak to jest w remontach, jak człowiek sobie coś wymyśli, ma energię, ma motywację, żeby coś fajnego zrobić, a tu potem przychodzi taka rozkmina, że kurde, to wszystko jest bez sensu i taką też dzisiaj mieliśmy rozkminę, no ale jak już zostało to yy, rozpoczęte, to jednak to skończymy. Więc zapraszam Was do obserwowania, co się tutaj będzie działo. Yy, I, i tyle. No aha, i jak to będę miał przykryte, więc siedemdziesiąt pięć centymetrów yy, plus dwadzieścia plus siedemdziesiąt pięć. Nie, przepraszam, dwadzieścia plus siedemdziesiąt pięć plus dwadzieścia to jest sto pięć? Tak, sto pięć centymetrów. sto pięć centymetrów będzie na szerokość. siedemdziesiąt pięć plus siedemdziesiąt pięć to jest sto pięćdziesiąt na, na długość. No i jakąś pokrywę tutaj będę musiał, musiał wymyślić. I bardzo mi zależy na tym, żeby tej pokrywy tutaj nie było widać, więc prawdopodobnie zrobię taki myk, że to będzie mniej więcej na tej wysokości gdzieś dziesięć centymetrów przykryte ziemią i, i, i jakiś taki wyłaz zasiany trawą zrobię. To jest tylko pomysł, co z tego wyjdzie, to jeszcze, wiecie, się wszystko pięćdziesiąt razy zmieni. Dziękuję Wam też za ostrzeżenie, że to się wszystko może tutaj zawalić i tak dalej. <coughs> Być może może, natomiast, natomiast jest to mega twarde, tutaj zbite gliną i Nie wydaje mi się, żeby to się zapadło, a jak się zapadnie, to nowe filmy się nie będą pojawiały na kanale, więc wierzę, że się będą pojawiały. Dziękuję wam, wa-, dziękuję wam bardzo za uwagę. Podzielcie się pomysłami, co tu jeszcze można zrobić. No, tak, sprawdzałem tylko tyle, ile mam tutaj do tego. Chyba dwa czterdzieści, no tyle sięgam. Stopień się obsunął. A mówiliście, że może być niebezpiecznie. No i było. Kurde, jakie to jest ciężkie.